Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Podeszło do Jezusa kilku saduceuszów, którzy twierdzą, że nie ma zmartwychwstania, i zagadnęli go w ten sposób. Nauczycielu, Mojżesz tak nam przepisał: jeśli umrze czyjś brat, który miał żonę, a był bezdzietny, niech jego brat pojmie ją za żonę i niech wzbudzi potomstwo swemu bratu. Otóż było siedmiu braci. Pierwszy pojął żonę i zmarł bezdzietnie. Pojął ją drugi, a potem trzeci i tak wszyscy pomarli, nie zostawiwszy dzieci. W końcu umarła ta kobieta. Przy zmartwychwstaniu więc którego z nich będzie żoną? Wszyscy siedmiu bowiem mieli ją za żonę. Jezus im odpowiedział: dzieci tego świata żenią się i za mąż wychodzą, lecz ci, którzy uznani zostaną za godnych udziału w świecie przyszłym i powstaniu z martwych, ani się żenić nie będą, ani za mąż wychodzić. Już bowiem umrzeć nie mogą, gdyż są równi aniołom, aniołom i są dziećmi Bożymi, będąc uczestnikami zmartwychwstania. A że umarli zmartwychwstają, to i Mojżesz zaznaczył tam, gdzie była, jest mowa o krzewie, gdy Pan, Pana nazywa Bogiem Abrahama, Bogiem Aza, Izaaka, Bogiem Jakuba. Bóg nie jest Bogiem umarłych, lecz żywych. Wszyscy bowiem dla Niego żyją. Oto słowo Pańskie. Moi drodzy, najpierw zacznę od jednej rzeczy, nie wiem, czy zdążę. Mam takie dwie rzeczy, które chciałbym wam wyjaśnić w tej homilii. Może się uda. Pierwsza rzecz, która związana jest z tym, że Bóg jest Bogiem, nie jest Bogiem martwych, ale żywych i tak dalej, i tak dalej. Żebyśmy mogli to zrozumieć, ten tekst, muszę trochę odwołać się do tego, co przerabiam na kole biblijnym. Kto chodzi na koło biblijne, to dla niego to będzie oczywista oczywistość. Mianowicie, Pan Jezus mówi tak, że, bo tam, gdzie Mojżesz zaznaczył, jest mowa o krzewie, gdy Pan naz- Pana nazywa Bogiem Abrahama, Bogiem Izaaka i Bogiem Jakuba. Bóg nie jest Bogiem umarłych, lecz żywych. Żeby to można było zrozumieć, trzeba sobie to ustawić w chronologii. Otóż Abraham to jest tysiąc osiemset pięćdziesiąty przed Chrystusem, czyli dziewiętnasty wiek przed Chrystusem. Jego syn, czyli kto? Izaak. Tak, już będę was pytał, z jakiej matki, bo już nie chcę tego. Izaak jest następny w pokoleniu. Później mamy z Izaaka mamy synów dwóch, ale jeśli chodzi o patriarchów, to kogo mamy? Jakuba, jego imię in, inaczej Izrael. Brawo. Następnym synem, znaczy synem, który jest patriarchą z tego klucza, jest następny, czwarty, to jest, miał dwunastu synów, Jakub, Izrael. Z tych dwunastu synów jeden jest patriarchą. Jak się nazywa? Śmiało. Śmiało.
No, widzicie? Jaka kicha? Józef Egipski. Nie mąż Maryi, bo ten to jest w ogóle szesnaście wieków w przód, tysiąc pięćset lat w przód, jak się Pan Jezus rodzi, tylko Józef Egipski, który został sprzedany przez swoich niegodziwych jedenastu braci do Egiptu. To jest tysiąc sześćset pięćdziesiąty przed Chrystusem, czyli siedemnasty wiek przed Chrystusem. Później mamy dwieście lat przerwy, w sensie takim, że oni są w tym Egipcie żyją i z Egiptu są wyprowadzani przez Mojżesza. To jest tysiąc dwieście siedemdziesiąty, mniej więcej, trzynasty wiek przed Chrystusem. Ustawiam to w chronologii, bo jak widzicie są luki. Więc jak są luki w tym, to nie można zrozumieć tekstu, no bo po prostu tego się nie da zrobić. Wiadomo, sprawa jest tak, bo jeżeli Mojżesz, czyli mamy tysiąc dwieście siedemdziesiąty przed Chrystusem, jest, spotyka się z Panem Bogiem w krzewie gorejącym, w którym Pan Bóg mu przedstawia siebie i mówi mu swoje imię, które brzmi Jestem, który jestem. Czyli to po hebrajsku brzmi Jahwe, czyli będący, przedstawia się i mówi, że jest, jest, jest Bogiem Abrahama, Izaaka i Jakuba wel Izraela. Nie jest Bogiem martwych, lecz żyjących. Czyli innymi słowy, czyli mówi Mojżeszowi o żyjących nie tutaj, bo oni już odeszli w kwestii, no powiedziałbym, śmiercią naturalną, odeszli z tego łez padołu, ale są z Panem Bogiem. Bóg nie jest Bogiem martwych, lecz żyjących. Na tym to polega. Rozumiemy się? Tak? Więc yy, on, i to jest, i to jest przełożenie, cała ta dyskusja generalnie rzecz biorąc, która jest tutaj, tutaj jest w, w tej lekcji, ona dotyczy sfery metafizycznej, w której nie ma śmierci, nie ma głodu, nie ma, nie ma cierpienia, Pan Bóg odetrze, obetrze wszelką łzę. Natomiast saduceusze przenoszą tę, tę, tę rzeczywistość na poziom fizyczny, materialny, ale też tego nie rozwinę, bo tego, tego się nie da teraz. Ja mam za mało czasu, musielibyśmy koło robić, żeby to, żeby to wytłumaczyć. Rozumiemy kwestię, dlaczego, dlaczego jest, czyli a zarówno Abraham, jak i Jakub, jak i Izaak, jak i Jakub, później jeszcze Józef ewentualnie, oni wszyscy żyją, tylko żyją u Pana Boga. I Mojżesz, Mojżeszowi to przedstawia, że Bóg jest Bogiem żyjących, a nie martwych, mimo że martwi są w sensie ludzkim, ziemskim, tak, oni przeszli przez granicę śmierci naturalnej i żyją z Panem Bogiem. Bóg nie jest Bogiem martwych, lecz żyjących. Wyjaśniwszy tę kwestię, odwołam się do, bo tak sobie myślałem o tej homilii <clears throat> i troszeczkę się odwołam do homilii, którą mówiłem kilka dni temu w pierwszy dzień, pierwszy dzień świąt. Większość z was była gdzieś rozjechana przy, w swoich tam jakichś rodzinnych okolicznościach grobowych. Ten, ta sprawa jest, myślę, warta podjęcia ze względu na to, że no, jesteśmy w tym oktawie Wszystkich Świętych, kiedy możemy zyskać odpust dla, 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 dla osób, które zmarły. Przypominam warunki odpustu. Stan łaski uświęcającej, Przyjęcie Komunii Świętej, pobożne nawiedzenie cmentarza, modlitwa za zmarłych, wieczny odpoczynek racz im dać Panie, i modlitwa według intencji Ojca Świętego może być Ojcze Nasz i brak przywiązania do grzechu. Przez takie spełnienie tych pięciu warunków możesz przez od pierwszego do ósmego listopada wyciągnąć duszę, duszę czyśćcową z czyśćca, która żyje, ale jest w jakichś okowach oczyś-, o, o, czy, o, tych, tych, tych czyśćcowych, które do, przyjemno, do przyjemnych nie należą. Te, ten odpust można zyskać do wtorku włącznie. To tak, en passant, tak przy, przy okazji y, przypominam te, te kwestie. I y, myślałem o tym, myślałem o tym, bo mówiłem to na lekcji Divina, zastanawiam się, czy wam to powiedzieć, ale stwierdziłem, że wam to powiem. <clears throat> Mianowicie, kiedy pojechałem we Wszystkich Świętych, pojechałem do, do, do swo-, na, na swoje groby rodzinne. Aha, już odwołałem się jeszcze do, do, do homilii z, ze wtorku, krótko powiem. Błogosławieni, tam jest taka lekcja, jak byliście na mszy świętej, myślę, że wszyscy byli. Yy, najpierw byli na mszy świętej, później poszli na, na groby, a przynajmniej jak poszli najpierw na groby, to później poszli na mszę świętą, bo to jest, bo to jest podstawowa sprawa, jeśli chodzi o pomoc zmarłym. Yy, to tam było czytanie błogosławieni cisi, ubodzy i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I tłumaczyłem to w we wtorek, że owo słowo błogosławieni, konotacja grecka tego słowa brzmi, jest, była związana, Grecy używali tego słowa tylko i wyłącznie do, w rodzaju żeńskim, liczbie pojedynczej rodzaju żeńskiego brzmiało to makaria i odnosiło się do wyspy Cypr. Jako, Cypr jako wyspa była błogosławiona, ponieważ ona miała wszystko. Ona miała zboże, ona miała owoce, ona miała minerały, miała wszystko, miała słońce, była otoczona Morzem Śródziemnym, jest do tej pory. I ona generalnie rzecz biorąc z naturalnego, że tak powiem, bogactwa miała w sobie owo szczęście, które płynęło z darów Bożych, które miała. I teraz przekładając na, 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 na sferę duchową, każdy z was jest taką wyspą Cypr. Może być taką wyspą Cypr, która czerpie swoją moc z obecności Bożej w sobie, bo każdy z nas jest świątynią Ducha Świętego. I teraz tłumaczę, co się stało pierwszego listopada. Pojechałem na groby. I idąc przez cmentarz, którego do swojej babci, przechodziłem przez taki, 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 taką, taki, taką, taką, taki sektor, gdzie są pochowani żołnierze. Ja jako chłopiec z moją siostrą średnią, myśmy uwielbiali palić tam lampki. Takie, takie biało-czerwone z, z tego, z, z, z wosku. Kochaliśmy ten, po prostu to było takie, to było święto takie, które pamiętam, że było ono zawsze takie, miało w sobie coś takiego, takiego, takiego ciepła i takiego, takiej dobroci w tym, tym, tym wszystkim było dużo. I kiedy szedłem przez ten cmentarz, zobaczyłem pana, który, mężczyzna, ja miałem ze trzydzieści parę lat, tłumaczył chłopcu, synowi swojemu, co, kto tam leży. Mówię, słyszałem tam weterani, tak, tak dalej, tak. Przypomniałem sobie te swoje dziecięce, dziecięce lata, takie spokojne, bezpieczne i, i zrobiło mi się przykro.
Smutno, że to już jest passé, że to się już nie wróci, że część moich zmarłych odeszła, przyjaciół odeszła i tak dalej, i tak dalej. I zaczął się, przyszedł i przyszła pokusa, bo, bo to uczulam na to, bo to na lekcji Divina to wyszło i później miałem odzew, dlatego postanowiłem o tym powiedzieć. Przyszła pokusa wejścia w ten smutek i nostalgię wynikającą z przemijania. Że oni odeszli, że to już jest, że już się z nimi nie spotkam, że jest mi tak przykro, że jest, że odczuwam ten, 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 ten żal, taką, taką, powiedziałbym, ten syndrom sieroctwa, et cetera, et cetera, et cetera. To jest czysta pokusa. Dlatego, że jeżeli przychodzi zły z taką czymś, to mówi, nie ma, Bóg, nie, Bóg jest Bogiem martwych, nieżyjących. Ich tam nie ma, ich nie spotkasz. Wszystko, z czym ty się wiążesz i chodzisz na mszę świętą, to to jest czysty rytuał, to jest po co ci to, generalnie rzecz biorąc, ty się tym nie zajmuj, lepiej zajmij się kupiectwem i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. W momencie, kiedy sobie to przypomniałem, uświadomiłem sobie tę pokusę, zamknąłem tę, tę furtkę i od razu sobie wszedłem w środek, czyli do wyspy Cypr, rozumiemy? Gdzie On jest w każdym z nas i od razu poszło. Czy smutek minął, to wszystko przeszło i wszystko znowu było, można było to spojrzeć na to wszystko jasnym spojrzeniem, z nadzieją, z takim spokojem, z otwartością na działanie Pana Boga, et cetera, et cetera. I tu bardzo się tu otwieram, dlatego że myślę, że najłatwiej będzie wam walczyć z tego typu doświadczeniami, ale również, żeby to nie było właśnie poprzez, powiedzmy, przez analogię, ale żeby można było walczyć z tym, trzeba przede wszystkim uświadomić sobie, że Pan Bóg jest. I Pan Bóg jest Bogiem żywym. A Jego życie przekłada się w Eucharystii, w której On jest obecny realnie. Na każdej Eucharystii, kiedy jesteśmy na mszy świętej, On przychodzi, zamienia się, wchodzi w ten kawałek chleba i jest żyjącym sercem, który przychodzi do każdego, kto go chce przyjąć, żeby dać mu ten wewnętrzny pokój, żeby każdy z nas stał się makara, makaroi, czyli każdy z nas żeby się stał taką wyspą Cypr, która ma wszystko w sobie. I bez względu na to, co się dzieje na zewnątrz, czy jest burza, czy, jest, czy jest, masz niedostatek, czy masz chorobę, czy masz coś, to to jest na zewnątrz. I o, jeżeli masz to w sobie, ten potencjał, to nawet te rzeczy, które cię dotykają, śmierć, Opuszczenie, samotność, brak zrozumienia, troski, takie czy takie, to one nie, nie zmiażdżą cię. One mogą być, owszem, one się, je się rejestruje, ale one nie wywołają w tobie zapaści. Nie będziesz musiał pić, żeby to zapić, nie będziesz musiał uciekać w pracę, w seks, w zakupy i w inne rzeczy, które, które, które mają na celu zagłuszenie tego właśnie czegoś, że tego nie mam. A to każdy może mieć. I taką szczęśliwą wyspą Cypr, czyli Makaroi czy Makaria, która dzięki temu, że Pan Bóg jest Bogiem żyjących, a nie zmarłych, może funkcjonować spokojnie w całym, powiedziałbym, konglomeracie zaburzeń, burz, trzęsień ziemi, skandali, wszystkiego, co się teraz na tym naszych oczach dzieje, tych, powiedziałbym, zalewie ciemności, którą zresztą chciałem powiedzieć, żebyście, gdybyście mieli wątpliwość, to ten zalew ciemności tego, co mamy teraz, przewidziała Matka Boża, zapowiedziała w Akita. Poczytajcie sobie o, o tym, co zapowiedziała w Akita. Mamy dokładnie to na naszych oczach, to się dzieje. Ale to, że to się dzieje, to wcale nie znaczy, że ja mam zapaść się w, w, w jakiś, jakiś niebyt, że ja mam się dać temu zmiażdżyć. To mnie zmiażdży oczywiście, jeśli ja go nie będę miał w sobie. I po to, żeby go mieć w sobie, jesteśmy dzisiaj tutaj na przykład. Żeby w sobie to odświeżyć, żeby to sobie odnowić, wzmocnić się przez Eucharystię, przez Słowo i wyjść stąd i powiedzieć: tak, jesteś. Jesteś, ja wiem, że jesteś Bogiem ży, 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 żywych, nieumarłych, jesteś ze mną, jesteś moim przyjacielem, podtrzymujesz mnie w istnieniu, wszystko możesz. Bez Ciebie nic nie mogę uczynić. Wiem, że prowadzisz mnie najlepiej, jak tylko jest możliwe, na ile Ci dam tylko, y, y, dam Ci prowadzić siebie. To jest jedna rzecz. Mam dwie minuty. Powiem krótko. Ci saduceusze to jest, to, to jest towarzystwo po prostu spod ciemnej gwiazdy. Chodzi mi o to, że oni, nie, im nie zależy na prawdzie, im nie zależy na kwestii związanej z co Pan Jezus powie. Generalnie rzecz biorąc, chcą Go pochwycić na słowie. Jest, cała dyskusja jest, jest absolutnie dyskusją akademicką. I oni myślą, że po prostu wystawią Pana Jezusa na pośmiewisko i pokażą, że nie jest tym, który, który za kogo się, za kogo się uważa. To jest zła intencja i manipulacja. Każde zdarzenie, każde wydarzenie jest podszyte jakąś intencją. Może być pozytywną bądź negatywną. Ja na Lectio Divina przywołałem z, z, zdarzenie z życia wzięte. Mianowicie, Teściowa opiekuje się dziećmi. Zdeklarowała się, że się będzie opiekować dziećmi. Był to czas, w którym bardziej dominowało masło roślinne niż zwierzęce. W związku z czym oni mieli w domu masło roślinne. Pani była daty starszej, tradycyjnej i uważa, że jest tylko masło prawdziwne, to jest masło, które ma osiemdziesiąt dziewięć procent masła w maśle, a inne to nie jest masło. No i opiekuje się tymi dziećmi i w pewnego, w pewnym momencie zmęczyła się tym opiekowaniem, tymi dziećmi, ale trzeba było powiedzieć, że no, no głupio, tak? No babcia powie, no już jestem zmęczona tymi wnukami, dajcie mi święty spokój. Więc co zrobiła? Ano wymyśliła mianowicie, że w lodówce nie ma masła w maśle, tylko jest masło roślinne. Zrobiła taką, taką awanturę karczemną, poszło o, o brak masła w maśle, że po prostu do, doszło do, do długiego czasu takiego kryzysu. Babcia wzięła nogi za pas, piżgnęła drzwiami, miała spokój związany, związany z opieką nad, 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 nad wnukami. Tak? Była generalnie, czuła się dobrze, bo nie mieli masła w maśle. I ona nie będzie teraz opiekować się wnukami, kiedy oni nie mają masła w maśle. Proszę Państwa, to jest, czujecie kwestię? To jest czysta, zła intencja i manipulacja. Dlatego przywołuję tę sytuację, żebyście uważali na to, co robicie i dlaczego robicie. I czasami może być tak, że jest argument, który jest wymyślony z sufitu, tylko po to, żeby osiągnąć swój egoistyczny cel. I to zrobili właśnie saduceusze. Im nie chodziło im o prawdę. Im nie chodziło o to, co jest, co jest, co jest, co jest, co jest, co jest wartościowe. Jego chcieli po prostu pochwycić na słowie. Zastosowali złą intencję i tą złą intencją próbowali go zmanipulować. Nie dał się. Niemniej jednak uczulam również na to, jakimi intencjami się powodujemy i w jaki sposób odnosimy się do innych ludzi. Czy traktujemy ich podmiotowo, czy też przedmiotowo, jako użycie do zaspokojenia swoich potrzeb. Amen.